Do przeprowadzenia techniki z interwałami, czyli z połączeniami muzycznymi dźwięków C, S, D, E, F, G, A, H i oktawa C i C, wykorzystam zestaw kamertonów skala C-dur od dwieście pięćdziesiąt sześć do pięćset dwanaście herców i specjalnie do tego skomponowanej muzyki serii Uzdrawianie kamertonami Interwały. Muzyka została oczywiście specjalnie skomponowana do, do tych technik i jest już odpowiednio poukładana, także na okładce mamy w środku też wszystkie te połączenia muzyczne i wszystkie nazwy są już tam w środku, także zawsze możemy z tej okładki korzystać w czasie pracy. Przed rozpoczęciem no, każdej z techniki użyję zestawu kamertonów Energia jeden. Oczyścimy wstępnie pole energii, czyli takich około czterech pięciu oczyszczeń od głowy do ramion, do dłoni i potem aż do stóp. Jeśli mamy już oczyszczone pole energii, ono też jest lekko podniesione do góry. Zaczynamy od utworu numer jeden i to jest połączenie dźwięku C i D. I teraz ważne, że jest, żebyśmy przestrzegali tych zasad, żebyśmy się po prostu nie pogubili. Tutaj, żeby nie było sytuacji nagle, że mamy y, kamerton zamiast C i na przykład F, y, kamerton E i E i F. No, po prostu y, każdy interwał jest ten kamerton prowadzący dźwięk C dwieście pięćdziesiąt sześć. I to będzie przez pierwsze sześć utworów, potem y, oktawa to dwa dźwięki te same. dwieście pięćdziesiąt sześć C i C pięćset dwanaście herców. Zaczynamy od właśnie trzymania kamertonu w ręce prawej i podajemy na stronę lewą tej osoby, która leży. A dźwięk ym, D jest w ręce naszej lewej, ale podajemy na prawą stronę. I zaczynamy od stóp, prowadzimy aż do ramion, idziemy aż do dłoni, do palców, wracamy do ramion, do słuchu dajemy na około dwóch do trzech sekund i podnosimy do góry, tak aby ta cała energia ziemska była jakby przesłana, ym, zasilony organizm tą energią ziemską. Po trzech aktywacjach zamieniamy kamertony miejscami i prowadzimy od dołu do ramion, do dłoni, zatrzymujemy, zatrzymujemy się przy słuchu i po linii prostej aż do góry. I teraz w ręce prawej trzymam kamerton D i na samym początku to zmienię utwór. Od tego może zacznijmy, że zmieniamy już na następny interwał. I teraz ręką prawą zmieniam kamerton na dźwięk E i przed przystąpieniem do terapii zamieniam kamertony miejscami tak, aby kamerton dźwięk C był zawsze na początku w ręce prawej. Aktywuję kamertony i prowadzę aż do ramion, do dłoni, wracamy do słuchu na trzy sekundy i po linii prostej aż do góry. Po trzech aktywacjach zamieniam kamertony miejscami i od stóp do ramion, do dłoni i zatrzymujemy się przy słuchu i do przodu. Do, w kierunku kosmosu. Zmieniam utwór na utwór numer trzy. Połączenie będzie C i F. I teraz przed rozpoczęciem znowu zamieniam kamertony, aby ten kamerton dźwięk C był w ręce prawej. Aktywacja od dołu do ramion, do dłoni i w kierunku kosmosu. Po trzech aktywacjach zamieniam kamertony miejscami. Zmiana utworu na połączenie C i G. Oczywiście znowu zamieniam kamertony. W ręce prawej kamerton C. Po trzech aktywacjach zamieniamy kamertony, tak aby była oczywiście równowaga energetyczno-dźwiękowa. Kolejny utwór numer pięć to połączenie C i A. Przed rozpoczęciem znowu zamiana kamertonu, prowadzący kamerton zawsze na początku w ręce prawej. Po trzech aktywacjach zamiana miejsc do ramion, do dłoni i do kosmosu zmiana utworu. Dźwięk A zamieniamy na dźwięk H i to już jest ten ostatni interwał C i H. I aktywacja. Po trzech razach zamieniamy kamertony miejscami i następnie zmiana utwór numer siedem to dwa te same dźwięki, czyli oktawa. Zmieniam kamerton na C dwieście pięćdziesiąt sześć, na pięćset dwanaście, przepraszam, i zamieniamy kamertony także w ręce prawej jest kamerton dwieście pięćdziesiąt sześć, a w drugiej pięćset dwanaście. I aktywujemy kamertony i podajemy troszkę inaczej, czyli poniżej stóp, powyżej głowy i taką linią prostą. I wracamy. I tu będzie aż sześć uaktywnień właśnie w ten sposób. Chodzi tutaj też o poprawę komunikacji między czakramami i wyrównanie tej właśnie linii połączenia czakramu koronnego, czakramu podstawy. Utwór numer osiem to połączenie C i H, ale tego górnego, czyli ten kamerton dwieście pięćdziesiąt sześć wraca na początek, tam skąd go wzięliśmy, i nasz prowadzący kamerton to jest ten teraz pięćset dwanaście. Pierwsze połączenie to jest C i H. I teraz wracamy odwrotnie, od kosmosu do ramion. Zatrzymujemy się oczywiście dwie trzy sekundy przy słuchu, do ramion, do dłoni, wracamy do ramion i aż w dół. Po trzech aktywacjach zamieniamy kamertony miejscami.
I teraz ręką prawą, yy, oczywiście na początku zmienię utwór, nie? Yy, ręką prawą zamienię z C na H, yy, na A. Przed rozpoczęciem prowadzący kamerton pięćset dwanaście w ręce prawej i od góry idziemy. Do ramion, do dłoni, w dół. Po trzech aktywacjach zamieniamy kamertony miejscami. Zmiana utworu na C i G. Nasz kamerton prowadzący w ręce prawej oczywiście, pięćset dwanaście i zatrzymanie przy słuchu do ramion, do dłoni i w dół po trzech aktywacjach. Znowu zamiana. Kolejny utwór jedenaście to połączenie C i F. Przed rozpoczęciem w ręce prawej nasz kamerton C pięćset dwanaście. Zamiana kamertonów po trzech aktywacjach. Utwór dwanaście to połączenie C i E. Przed rozpoczęciem w ręce prawej cały czas nasz prowadzący kamerton. W dół. Po trzech aktywacjach zamiana kamertonów. Zmiana utworu na utwór numer trzynaście to połączenie C i D. W ręce prawej nasz kamerton pięćset dwanaście. Po trzech razach zamiana. I utwór numer czternaście kończący, yy, są dwa te same dźwięki i w ręce prawej nasz kamerton pięćset, yy, dwieście pięćdziesiąt sześć i w ręce lewej pięćset dwanaście i idziemy podobny od poniżej stóp i powyżej głowy na wysokość splotu słonecznego i wracamy i takich sześć uaktywnień. Na koniec stawiamy kamertony na swoich miejscach i całą terapię kończymy zestawem kamertonem, kamertonów Energia dwa i synchronizujemy, wyciszamy, uspokajamy całą terapię.